Witajcie, dziś zapraszam Was do zapoznania się z najnowszą ofertą spożywczą Netto, która startuje już od czwartku. W tym tygodniu znajdziecie szereg świetnych promocji na produkty spożywcze, które z pewnością umilą Wam codzienne posiłki. W ofercie znajdziecie m.in. atrakcyjne ceny na produkty mleczne, w tym różne rodzaje serów i jogurtów, a także na wędliny i mięsa, które idealnie sprawdzą się na codzienny obiad czy kolację. Netto przygotowało również ciekawą ofertę na produkty do śniadania oraz przekąski. Sprawdźcie, co tym razem przygotowało dla Was Netto i skorzystajcie z tych wyjątkowych okazji. To ja już uciekam i dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że moja prezentacja najnowszej oferty spożywczej Netto była dla Was pomocna i inspirująca. A jeśli film Wam się spodobał, to liczę na Wasze kciuki do góry. I nie zapomnijcie subskrybować kanału, kliknąć dzwoneczka, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi promocjami i zostawić komentarz. Życzę Wam udanych zakupów, smacznych posiłków i do zobaczenia w następnym odcinku.
Cicho słońce zagląda przez szybę. Miasto budzi się zwolna, bez pośpiechu. A ja już wiem, gdzie dziś moje kroki prowadzą znajomo ciepło do Netto. Drzwi się otwierają jak scena do filmu. Koszyk rusza w taniec, serce lekko bije. Między regałami snuje się historia o tym, jak zwykły dzień zmienia się w chwilę. Tu każda rzecz ma swój urok, swój blask. Każda alejka niesie inny świat. Wśród zapachów, kolorów, smaków odnajduję spokój. Netto jak cisza w melodii dnia.
Jest coś wzruszającego w tej prostocie, w cenach, co mówią, my wiemy, co ważne. Miękko pod palcami opakowanie ryżu, a obok niespodzianka jak w dziecięcej bajce. Patrzę na twarze, każdy w swojej myśli, a jednak coś wspólnego, ten rytuał bliskości. Nie ma tu pośpiechu, nie ma tu presji, tylko rytm codzienności i jego poezji. Tu każda rzecz ma swój urok, swój blask. Każda alejka niesie inny świat. Wśród zapachów, kolorów, smaków odnajduję spokój. Netto jak cisza w melodii dnia. To nie są zakupy, to czułość w szczególe. To ciepły ser w dziale z pieczywem. To chwila, która mówi: zatrzymaj się, zobacz, bo piękno jest tu, w tym zwykłym, prawdziwym. Tu każda rzecz ma swój urok, swój blask. Każda alejka niesie inny świat. Wśród zapachów, kolorów, smaków odnajduję spokój. Netto jak cisza w melodii dnia. Wychodzę z torbą i uśmiechem ukrytym, bo wiem, że jutro znów tu wrócę po rytm.